Siema, witajcie wszyscy. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić sobie kosy na, na botach. No i tylko na botach w sumie. Także pobieracie najpierw link i wchodzicie w link w opisie i pobieracie sobie to, skrypcik na kosy. No i możecie sobie wypakować obojętnie. I no, mamy wypakowane dwa foldery. I przechodzicie do Steama, na bibliotekę, strona główna, tu C S A, właściwości, pliki lokalne i przeglądaj pliki. I teraz wchodzicie tu, patrzcie, cyk, cyk, C S G O, C F G najpierw, tu z folderu tego K, U i przerzucacie i tu cofacie i teraz do skrypt i V skrypt i tu co macie, to też tak samo. No tak samo przerzucacie i co? No i patrzcie, i mamy to. I wchodzimy sobie teraz na C S K. Szybciutko, zaraz się widzimy na botach już. No i ja was teraz proszę bardzo, wpisujecie sobie w, w, w konsoli X Z K i macie tu te nazwy, które możecie wpisać. No i tak na przykład ja tu mam Karambita. Wpiszmy sobie na przykład skeleton i mamy <laughs> skeletona, nie? Na przykład co, co, co jeszcze dalej? Butterfly. No i działa wszystko, więc no, jak gracie z kolegami, to oni to widzą. <laughs> No i no, właśnie o to chodzi, że trzeba mieć jakby wpisaną komendę S V trzydzieści jeden, to to działa, a jak nie, no to nie. Więc jeśli wam się spodobało, jak będziecie mieli jakiś problem, to napiszcie w komentarzu. Jak wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie. I co? No i chyba tyle, więcej nic ten nie trzeba dodać. Dobra, jeszcze skok wiary. Dobra, także trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narka.